I had a family once. A wife. And a son. And I buried them along with everyone I ever knew.
Okej, witam was ludziska już w kolejnym odcinku z Middle-earth Shadow of Mordor. Jeśli nie mylę, to jest już 11 odcinek z tej gry. W dzisiejszym odcineczku porobimy sobie fabułę. Tutaj najpierw ich tak, o kurde no. Najpierw sobie powalniamy troszeczkę, tam mamy Graugę tu. No, Grauga po prostu, tak? Możemy go zabić, czy cóż. Tego strzelmy, do tego przelećmy, prawda? Do tego też, bo mi tutaj ludzi... O, masowałem tym X-em jak szalony. Więc nie wiem, o co chodzi, nie? Masuję tym X-em jak szalony, a patrzcie, o, coś. Znajdźkę mamy tutaj. No jo, bo ja zbierałem wszystkie znajdźki. Wszystkie rzeczy robiłem i powiem wam tak, że zabiłem tych Gurtanów, bo sami się do mnie pchali. I ten mnie zabił i ten... I jeśli jest tutaj możliwość, wiecie, brania ich do swojej armii, to tego nie wezmę do swojej armii, bo tak mnie wkurwił, tak mi naporuł krwi, że nie ma opcji, że ja go do swojej armii wezmę. Ja go mogę tylko zabić. Dobra, gdzie tutaj jest? Aha, to jest tam wyżej, dobra. Bo jak pamiętacie, w poprzednim odcineczku mówiłem wam, że zostawię tutaj jedną taką rzecz, wam dam do przesłuchania. Bo sam nie pamiętam, czy na pierwszym odcinku dawałem, czy też nie. Także sobie posłuchaj to.
Who's this now? Some unhappy bandit named Forlun or Gorfab or something. He was screaming for his wife. <laughs> The boys laid into him a bit. More than a bit. He dead? Nah. The boys know the big man powerful living and wants a word. His sack of dung might know where his thief pals are hiding. Strip him down. Take the ring too and give it to the boss. He likes that stuff. And when he wakes up,
Okej. Wiem, że to już ork mówił. Więc cóż, zrobiłem sobie fabułkę. Jakie to, bo mamy tutaj tego krasnoluda i mamy tutaj odkryć, co królowa Merwena wie o mocy upiora. Zróbmy to, zróbmy, co ona wie o mocy upiora, bo mnie to strasznie ciekawi.
Is there nothing these Uruk will not desecrate?
For them, beauty exists Only to be destroyed.
Bo chcę tutaj, wiecie, wziąć sobie ich do swojej armii, brać ich do siebie. <clears throat> Chcę, wiecie, mieć własną armię orków. Patrzcie, tutaj ktoś jest. Dzień dobry, kolego. Losa lamusie. <laughs> Wycinam ci gardło. To zobaczmy, co ona wie o naszym... Czy to jest to, co ja myślę? Czy to jest kurwa to, co ja myślę? Czyli, wiecie, moc upiora!
Yeah.
Bierzemy ich do swojej armii, dowiemy się, jak to się robi, tak?
Oh.
Tak, no wiecie, widzieliście to zdjęcie, nie? Ewidentnie coś ewidentnie nie tak.
Thank you.
Can your flames show me why my soul is to my death?
Gdzie wzięła to w łapy i od razu ma czerwone oczy. Ciemno się zrobiło.
You are the victim of a blood sacrifice.
Can the curse be broken?
Destroy the Black Hand and his followers and claim Mordor.
No men of Gondor will come to my aid.
You don't need them. Your power begets followers, willing or otherwise.
Army.
O tak, armia orków. Teraz poza odcinkiem będę brał wszystkich do swojej armii oprócz tego jednego.
How? How do I do this?
Your answers are in the fortress nearby, but what you seek may not be there for much longer.
O tak, armia orków, moi kochani. W końcu armia orków. Król ziemi i deszcz.
Marwen's decree was speed.
Kurwa, jaka to zajebiarza.
The future must be met.
Dobra, to biegniemy. Gdzie mam dobiec? Gdzieś tam, dobra. Mamy minutę 20. To biegniemy dalej. Biegniemy w takim bądź razie. <clears throat> Dobra. Standardowo musiał tutaj wskoczyć. Mogę gdzieś tam się przybliżyć? Nie, nie mogę, dobra. Oh yeah. <laughs> Udał się ten skok. Jak ja lubię, jak ja kocham ten skok. O, mamy tutaj ludzi. Jak coś to wiecie. Przy okazji zrobimy tutaj rozpierdol. Kurwa, masz serio? Nie. Przepraszam bardzo, nie mogę ich zabić? Czekaj, bo ja chyba nie przeczytałem czegoś.
Marwen's decree was speed.
The future must be met.
Spiesz dom nad... Aha, unikając wykrycia. Dobra, teraz to przeczytałem, przepraszam was. <laughs> No. Nie przeczytałem wtedy, okej? Mój błąd, potwierdzam, mój błąd. Mogłem przeczytać jednak. <laughs> Zanim zacząłem ich napieprzać. No. Nagle no, teraz już wiem, że bez wykrycia na spokojnie dam radę. Zrobimy to. Dobra, oni są tutaj. Tutaj możemy skoczyć. Dobra, oni są tam. Dobra, biegniemy jakoś tędy. Będzie dobrze, raczej powinniśmy zdążyć. Dobra, bez wykrycia, bez wykrycia. Oni tutaj są. Dobra, przeskoczymy i zaraz tam już będziemy w sumie. Teraz pójdziemy tutaj na tego kamyczka. I ludzie, mamy w końcu własną armię. Będziemy mogli ich tworzyć do swojej armii. Będziemy w końcu mieli własną armię orków. To, na co czekaliśmy, to na co żem czekał od samego zagrania w tą grę.
It is not them
Od pierwszego odcinka o tym marzyłem.
what they carry. I will save them nonetheless.
W sumie odkąd się dowiedziałem o tym.
Don't be blinded by your emotions.
Panie, śmierdzisz mi tutaj też. Bo cały czas mi zabraniasz pomagać ludziom.
The Queen told us our answers to building an orc army lie within this fortress.
Swoim najbliższym cały czas mi...
If we brand those archers, we can build our army and save these men at the same time.
Cały czas swoim najbliższym mi zabraniasz im pomóc. Ty też mi śmierdzisz, chłopie. Okej, to nikogo nie ma. Dobra. To chodźmy po tego tam. <clears throat> Musimy to zrobić w miarę cicho. Nazwa strzelców w czasie krótszym niż 3 minuty. Dobra, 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 mam to, mam to, mam to.
Your will is mine.
Dobra, mamy to. Okej, ta. Trzeba wymyśleć, jak to zrobić. Dobra, idziemy tak. Dobra, nikt nie może nas zauważyć, dlatego pójdziemy tutaj. Jak ja cię naznaczę, stary.
You are made to be cowed by terror.
O kurwa. Ja się tutaj obrócił coś. Dobra, chwila. Obróć się, stary, w drugą stronę. Dobrze, obrócił się. Tamten to jest nasz, więc jest git.
Gaze into the light of my eye.
Teraz moje pytanie, czy coś się stanie, jeśli skoczę na tego?
See the blue flames that will save you.
We make them bleed.
Mine is the sight that will pierce your mortal will.
Zauważą mnie? Fuck. Tamten mnie mógł prawie zauważyć. A na szczęście mnie nie zauważył, bo jest ślepy. Czekaj, to bo tam coś. O, tutaj jest. Dobra. <clears throat> Teraz bierzemy go tu, cyk.
Look at these soft skins!
Naznaczamy.
Here to slaughter us!
No i cóż.
Let your hand be guided by silver.
Mamy kolejnego ze swojej armii, ale Talion. Oni mają być twoją armią, nie miotaj tak nimi może. No zaraz zabijesz kogoś ze swoich ludzi, chłopie. Nie miotaj nimi tak, bez przesady, Talion.
Witness the flame and be led to your redemption.
No jak nimi rzuca, co za chłop.
Don't think anything was ever there.
Czekaj, bo tutaj mam na pewno.
You're always... You want to see how much they bleed? You've come to the right place!
Chcę tego wziąć oczywiście. Do swojej armii. Tak samo jak tamtego. To mnie zaraz wykryje prawdopodobnie. Ale ja na to nie pozwolę. Dobra, chodźmy szybko, go, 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 go.
I show their inside the light of
Dobra, i teraz co robimy? Naciśnij I, aby ich wyzwać. No to wzywamy ich do swojej armii. Zlikwiduj wszystkich wrogów. Spoko. No i zrobiliśmy misję dodatkową. To nie wiem, patrzymy, tylko nie robią? Nie, no nie patrzymy. Idziemy też tutaj walczyć. Też sobie powalczymy, co ja będę. No tutaj <clears throat> narzekał. <laughs> Oni walczą, to i my walczymy, prawda? A chwila. Naznaczenie. Oh yeah. Dobra, jednak ich nie będę mordował, będę ich naznaczał do mojej armii. I większa armia, tym lepiej. Dla mnie. Ten ma strzałę w głowie, nic sobie tym nie robi. Co za chłop. No stary, ja chciałem go przyjąć. No i git. Zrobiliśmy. Jak skoczył do niego, chłopie. Jak skoczył na sam koniec. Jak go tam ciasnął.
The Lady of the Shore send you to our aid.
The Queen warned us to wait until the end of the battle. Then the orcs spotted us.
I told you, her visions always come to pass.
Yes, but I told you not to.
Są bracia chyba i się kłócą o tego.
You have something for me.
Każdy, on mówi, każdy mówi co innego.
Queen Marwen sent us to find this.
O, macie coś dla mnie. Co takiego, co to jest? Co to jest? Kogo to jest?
A, to jest jego żona. Uuu, dwie strzałki. Trzy główka jest. Trzy w gardło. To w sumie bardzo źle. Przez poliki to poszło. Trzy, twarz. Idealnie. Świetlisty władca. Celebrimbor. Trzy. I ten dźwięk stali uderzający o podłogę. O beton. I Sauron. Nasz największy wróg. Ty! I zostaliśmy. No. Zostaliśmy wzięci do niewoli. Jego żona i córka tak samo. On ma pierścień władzy.
Take him to Mordor.
Zabierzcie go do Mordoru. No i został wzięty do Mordoru i został zabity pewnie. Oho. Jeszcze dużo ma armia orków. Czyli wojna będzie. Dobra, zlikwiduj. Dobra, mam lepszy pomysł, jak to zrobić. Ty. Dziękuję. Patrzcie na to, patrzcie, patrzcie. Wszyscy uciekają. Elo. Zarobione. Czy nie, nie zrobione? Dobra, ja wam pomogę. Tata tam gdzieś jeszcze jest. A! Nie dostał? Ale widzieliście, jak wszyscy pouciekli? Łatwizna. No ja już tutaj strzelałem, panowie, no. Chciałem strzelić, oni mi przeszkodzili. Możecie zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę w górę, dzwoneczek.
It is one thing to kill these Uruk, it is another to make them our followers.
I gramy dalej, prawda?
It is a gift. We can use the weapon of the enemy against him.
Bardzo fajnie, fajnie. O, mam coś nowego ze sztyletem i to z dwoma sztyletami. Mamy tutaj vendettę. Królowa Morwena posiada klucz do uwolnienia prawdziwej mocy twórcy pierścienia, mocy kontroli i dominacji. Stwórz armię, która stawi czoła czarnym kapitanom. Okej. No ją, bo tutaj mamy jakiegoś faceta z misją. I odblokowaną misją. Ojej. Dobra, mam dwa punkty. Likwidacja.
Dlaczego ja mam tutaj kółko takie, co? Czy ja mam tutaj pokazanego pada? Nie, nie mam pada. Ale takie dziwne kółko mam tam górne takie pokazane, wiecie. O, jak widzicie, tutaj wszystko wykupiłem. Cóż. Jest można, dobra, można kupić tą likwidację. Tutaj cały czas mam tą runę i przypadkowo sprzedałem tamtą runę i kupiłem tą moc i teraz... Dobra, to zróbmy dalej to. Albo w sumie wiecie co? Albo nie, zróbmy... O, nie wiem coś o tym, dobra. To chodźmy po informację tutaj, bo przy okazji uwolnimy ludzi. To się przyda. Dobra, widzę chłopa. Zabijamy chłopa. Cyk. A tutaj człowiek mamy... Człowiek informacja, no i brawo.
There was another prisoner. He distracted the guards.
Dawaj informację mi o tym typie. Dobra, dziękuję, wszystko wiem o nim.
And he ran. They caught him. Please save him.
Dobra, stary, dzięki. Dobra, myślę, że możemy zrobić tutaj tą misyjkę jakieś tak blisko. Jestem ciekaw w ogóle, za ile kończymy w ogóle tą grę. To jest dobre pytanie w ogóle. Ja cię zaraz zobaczę. Naznacz uruków z ukrycia.
Got into it again, the weapons drill.
No to idę ich naznaczać, nie? Z ukrycia. Bu. Cyk naznaczony. Nic żeś nie widział, stary.
Blacksmith won't fix me weapons properly.
Dobra, idziemy tutaj, cyk, cyk.
Ah, quit complaining and do something about it, or I'll tell him what you've been saying behind his
Dawaj, stary, dawaj, chodź, chodź. Mam dla ciebie fajną niespodzianeczkę, stary. Tylko musisz podejść bliżej. Dobra. Biegniemy, biegniemy i bum, cyk. Mamy kolejnego swojej armii. Dobra, dobra, chwila, chwila.
Must have been a goat in the underbrush. We'll have to find a fight somewhere else.
Chodź tutaj, kolego.
Something just moved over there.
Chodź. No to chodź, to się dowiedz, co tam się ruszało takiego. <laughs> Będziesz w mojej armii, kolego. Bum. W mojej armii jesteś, dzień dobry.
I need new armor.
Dobra, to teraz tego bierzemy do swojej armii. Cyk, przyspieszenie, bieg, szybki, cyk. Bum, bum.
Not a very good plan, scum.
Dobra, to jest jeszcze jeden.
Your friend's got away.
Chodźmy, weźmy go do swojej armii.
You to take the punishment.
Dobra, mamy, zrobiliśmy poboczną misję. Okej, i tutaj cyk, cyk.
Ranger, thank you. Our friends are nearby.
Dobra, chwila, gdzie oni są? Dobra, tutaj jest jeszcze ktoś. Chodźmy go wziąć, przejmijmy go do swojej armii. Jak mamy taką możliwość, to
What happened to Peacock and Isha?
czemu by nie, prawda?
Czemu by ich nie brać do swojej armii? Chodź tutaj, kolego. On zaraz się dowie, co to było. Tylko podejść tutaj za winkiel bardziej. Myślę, że twój kolega tego nie powinien widzieć. No i idealnie.
Whatever it was, someone's got to pay artifacts.
Siedź chodź, kolego. Bo tamto nie może nic słyszeć. Przyjmiemy ich wszystkich do swojej armii. Ja wam to mówię. Oni wszyscy będą w mojej armii. Kajte, czekajte, tutaj jest jeszcze jakiś kolega. Ja wam mówię, że tutaj przyjmę wszystkich do swojej armii. Wszystkich wezmę do swojej armii po prostu.
I think that ranger is close by.
Oni będą w mojej armii wszyscy. Dobra, do tamtego tylnego już mi się nie chce iść. Ale bym mógł.
I don't care. Whatever it was can sod off.
Ale nie będę go zabijał, bo jeszcze wiecie.
Back to work then.
Mi gra <clears throat> od nowa będzie mi kazać to robić. A nie chce mi się szczerze mówiąc. Dobra, który tutaj jeszcze nie jest mój? Ty nie jesteś mój? Kolego. Kolego, jak ty nie jesteś mój? Weź to mi to powiedz. To jest aż niemożliwe. Dobra, tam jest ich dwóch.
Rats. Must have been rats.
Dobra, przejmijmy go szybciutko.
Stay alert, just in case.
Ktoś mnie widzi? Nie, ale ten zaraz może zauważyć. Więc szybko idziemy, podchodzimy do tego.
Maybe it was just rats.
Bierzemy tego.
If it comes back,
Podchodzimy do tego, bierzemy tego.
after we finish beating, we're gonna go hunt down your friend.
Zaraz tamten nas może zauważyć, ale
Think something just
Your plan was for nothing.
ja na to nie pozwolę. A ja mam swój sposób. No dobra, zauważył mnie. Dobra, no to jest git.
I thought I heard something.
Dobra, przejdźcie panowie. Ja tutaj wiem, co trzeba zrobić, także <laughs> zaznaczamy ich po prostu. Naznacz go. No jest git.
Or Sauron!
Teraz sam zaraz pójdziemy. Dobra, szybko tego trzeba jeszcze naznaczyć. Dobra, naznaczony, widzieliście tą armię 18 naszych. <clears throat>
Cowards run away.
Mamy 18 ludzi, jest git, nie.
Can't rescue our friends alone. Will you help?
Dobra, chodźmy dalej. Tyry, tyry. Ta muzyka tyry. Dobra, szybko, szybko, go, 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 go. Nie mogę nas zauważyć. Ci nie mogą. Ja tutaj muszę przenieść ich wszystkich po cichutku. Kolego, chodź tutaj.
Wait! I smell something.
Ty pewny jesteś, że coś wyczułeś? A ci się nie wydawało, kolego? Mu się coś wydaje, że się wydawało. Oho, należysz do mnie. Twój umysł teraz jest mój.
Just the wind, I suppose.
I hope you're right. Your friends ran and left you behind.
Kajta, aha, tutaj strzela.
They aren't coming back.
Dobra.
They don't care for you at all.
Dobra, przejmijmy go. Dlatego też zaraz przejmiemy, weź nie martw tutaj. Chcę jeszcze przejąć tego tu. Co? Gdzie opuszczam? Czajcie, to jestem tutaj i mi pisze, że opuszczam, nie? Dobry.
You think you're clever, helping your friends escape?
Dobra.
I've got you on the post.
Dobra, myślę, że mogę ich uwolnić już. <clears throat> Uwolnimy gościa i tyle, nie?
Ranger, did you see them? Did the others make it? I'm coming back to see if I can help Morgott out.
Dobra, o tutaj. Chłopie, ty nic nie widzisz. Także no. Na spokojnie tutaj wszystko, okej? Chodź tutaj, kolego, jeszcze ty będziesz mój. Dobra, mamy 21
Slave!
już tutaj minut, to myślę, że możemy skończyć. Także ja wam podziękuję za ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, dzwoneczek, jeśli chcecie być na bieżąco. A my co? A my się będziemy widzieć w następnych odcinkach z tej gry. Patrzcie na to, jaki profit mi się udało zarobić. Jest, widzicie to, jest talion. O matko, widzicie to? Jaki bak. <laughs> No dobra, cóż. Ja się tutaj pobawię.